Żeby się zapisał stream na YouTubie potem?
E, ogólnie w teorii już streamuję. Możecie wejść na YouTube'a, sprawdzić, czy, czy da się, czy jest.
Jak się nazywa ten kanał?
Spra- e, Filipie, sprawdzaj.
E, Kanał, nieważne jak się nazywa kanał, ważne, że stream się nazywa Polowanie na Bobera w R D R dwa.
Sprawdzam.
No dobra, już czekam.
A wa- właśnie, Przemek, Przemek.
No.
E, bo, po- e, gadaliśmy o robieniu tego zeszytu, znaczy ja wspomniałam, ty powiedziałeś, że
Jest?
Jest.
mój jest chujowy pomysł.
Jest!
Jak się ten kanał nazywa? Mój.
Ej, ale jest e, cały czarny ekran się wyświetla.
Dlaczego? Czekaj.
Nie wiem. A kanał się nazywa Generał Karuzelski.
A na żywo?
Mogę udostępnić na ekstradycję, że streamujesz?
Możesz. O, czekaj, teraz widać?
Wolno.
<laughs> Czekaj.
Filipie, wiesz, wiesz co może...
Nie, nie widać.
Filipie, widać? Jak nie widać?
No nic nie widać.
Czekaj.
Czarny ekran jest.
Yy... Jak to zrobić?
Dobra, ja nie mogę się tak wydzierać, bo tu niektórzy na parterze w sumie siedzą. I zaraz nic nie to
Udostępnij jakby cały ekran, a nie tylko okno z gry.
Przechwyt... Pokazuję cały ekran.
A.
Mm. Czekaj. Jak to się obsługiwało?
O, jest! Widać.
Jest. Jest. Na... Możesz coś napisać na czacie, to będę widział w ogóle. Weź Filip, wycisz tego streama. Jak ja?
Że jak? Co wyciszyć?
Nie wiem.
Teraz donaty wysyłamy Przemkowi.
Dawaj. Dawajcie, wysyłajcie mi to.
Przemek, nie spodziewałem się, że staniesz się streamerem.
Jestem profesjonalnym streamerem, słuchaj, ja już to robiłem wiele razy.
Tak.
Dobra, czy widać, tak? Ej, chcemy, chcemy, czekajcie, chcemy z kamerką?
Widać, ale jest zacięte. Tak, z kamerką. Dawaj.
Dobra, czekaj. I teraz yy, yy, urządzenie przechwytywania wideo.
Daj nas też na streama, jak możesz.
O B S.
O, fuck.
Łopa Gangnam Style. Pop, pop,
Aż sobie zjem chyba gumę.
Przemysławie, czemu tu masz sześćdziesiąt osiem sub subskrypcji? I dałem ci, słuchaj, dałem ci jeszcze jedną, żeby było sześćdziesiąt dziewięć.
Słuchaj, Filipie, dlaczego? Ja kiedyś yy, nagrywałem na YouTube'a.
Serio? A co?
Minecrafta.
Ej, dwie osoby oglądają, kto dołączył?
Coś, coś nie działa. Coś, coś nie działa.
Something weird and not look good. Who you gonna call?
Wyłączył się stream.
Ghostbusters!
W sensie, o tak pokazuję.
Czekaj, jak to działało? Nie ma już?
O tak jest.
Nie widzę tam. Ja jestem na O B S-ie.
E, no to jest jakby ikonka O B S-a. I wyłączona kamerka.
A, no to też to mam. A, no to też to mam.
Czemu się dźwięk dwa razy daje?
Bo masz, Filipie, włączony dźwięk na streamie.
Ale E, słuchaj, ja na wyciszonym telefonie to mam ten.
A to ja nie wiem.
U, u Adiego jest rozgłos.
Adrian.
To idę już po słuchawki.
Czekaj. Yy...
Gdzie ja je dałem? A, czekaj. Dobra, tu są.
O, czekaj, dobra, już wiem. To muszę dać tu. Yy, urządzenie do przechwytywania wideo to jest to. Pokaz slajdów, obraz, przeglądarka. No chyba tak. Chyba tak. Filip.
Filipie, chcesz trawę? Masz trawę.
Chcę.
Proszę.
Dziękuję.
Smaczna? Smaczna?
Mhm.
Czekaj. Wirtualna kamera, wyjście programu, podgląd, scena.
Pyszna była. Ej, Przemek, ja zyskuję expa jak piszę na czacie. Tak tu piszę.
Skok, scena, źródło. Ej.
Mogę zacząć spamować coś?
Możesz.
Pisz bubr. Pisz bubr.
Ej, czekajcie. Przestrzeń kolorów, zakres buforowania. Jak się kamerę robiło na O B S-ie?
I don't know.
Co?
Nie wiem.
Nie wiem, ja nigdy tego nie używałem. Heinrich umie.
Czekaj.
Trzeba zawołać Henrysia, ten, typu jak
No, czekaj, zapytam wujka Google'a, zapytam wujka Google'a.
To było ten... E, jak to było ta komenda na Heinrichie?
Eee, nie wiem.
Po, pozbyć się PiSu i weta prezydenta.
Tak, tak.
Nie pojawił się. Możesz to powiedzieć trzy, trzy razy.
Pozbyć się PiSu i weta prezydenta, pozbyć się PiSu i weta prezydenta, pozbyć się PiSu i weta prezydenta.
Kliknij kołem na bocznym pasku narzędzi.
Heinrich.
No właśnie, nie wiem, gdzie jest Henryk.
Wypierdalaj.
Dzwoń do niego.
Dzwonię, dzwonię, pewnie.
Polowanie.
Czekaj, kliknij ikonę koła zębatego na bocznym pasku narzędzi. Gdzie jest boczny pasek narzędzi? To jest boczny pasek narzędzi?
Czekaj, czy to jest to, co ja myślę?
O, witaj, Henryku. Chciałbyś dołączyć na Mitsa i wytłumaczyć nam, jak działa O B S? Bo Przemek próbuje streamować na YouTubie.
Eee, czekaj.
Ale nie no, weź na Mitsa, bo my już tu siedzimy. No weź no. No zareć no.
Dobra, odpalam YouTube'a.
Zareć no. No zareć no, Heinrich.
No na Mitsa wejdź, jak prawdziwy mężczyzna.
Heinrich. Heinrich, bo zagrozimy twoim sługom do Wrocławia.
Nie bądź ciotą i wejdź na miejsce.
O co ci chodzi? No.
Ej, Filip, Filip, musimy nam...
No dawaj na Mitsa, no.
On nas nie słyszy, on zdjął słuchawki.
No zareć no.
Jakiegoś szympansa oglądam na YouTubie.
Heinrich. No weź, potrzebujemy cię w naszym składzie. Potrzebujemy twojej pomocy. Bo próbujemy zrobić tak, żeby było stream, stream i polowanie na legendarnego Bobra w Czerwona Śmierć Odkupienie dwa i stream z naszych twarzy.
Czy z mojej, z mojej, bez waszej.
A co to jest Discord? Dawaj na Mitsa, a nie. To jesteś.
Co to Discord?
Jesteś ciota.
To jest pewnie jakieś... To jest jakaś niebezpieczna istota.
Prawdziwi mężczyźni gadają na Mitsie, słuchaj. Tylko cioty na Discordzie gadają.
Dokładnie. Do, Discord jest dla ciot. Wolimy... Wolimy mniej zaawansowane opcje.
Nie ma.
Jezu Chryste, głupawki dostałam przez was.
Czemu?
Słyszeliście, co, słyszeliście, co mu mówiłem?
Ej.
No.
Tak, wszystko.
No.
Słyszeliście, co on mi mówił?
Nie.
Bo on na koniec powiedział, jak, jak powiedziałem, że tylko cioty gadają na Mitsie, to on odpowiedział, no to jestem trans.
Nie.
A.
Ej, Filip, Filip, u mnie na ogród regularnie przychodzi jakiś jeż i trzeba urządzić na niego pułapkę i grozić Heinrichowi.
Zdecydowanie.
No nie, czekaj. Wystarczy go złowić karmą dla kota i przyjdzie.
Czekaj, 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 czekaj. To tutaj.
Dobra, postaram się z wami gadać z powrotem na balkonie.
Wow, tylko nie spadnij nam.
Najpierw muszę się dostać na
A i bym dogadał kwestię e, tego, jeśli chodzi o turniej procarski, kwestię, kiedy wszyscy będą w, w Opolu, bo według relacji lokalca zwanego mój tata, e, do Suchego Boru kursuje dziennie sześć pociągów.
Ja tam będę autem.
Z- Dobra, ale z tego co wiem, to Filip, Przemek,
Ja przyjadę na koniu.
No spoko. Filip, Przemek, e,
Dla klimatu.
Ale ja nie przyjeżdżam do ciebie w ogóle, chłopie.
Filip, Przemek i...
Ale nie, on mówi o Suchym Borze.
Nie, ja mówię o Suchym Borze.
A.
Trzeba, trzeba tam, trzeba, musimy być plus minus w tej samej porze i tyle.
W ogóle pierwszy dzień to jest sama integracja i ognisko i to, to w sumie jest spoko, bo mam dzięki temu zwolnienie już na piątek, w sensie rodzice mi napiszą, jak się zacznie rok szkolny. A tam się nic nie zdarzy chyba turniejowo, tak, ale no.
O, spoko.
E, fajnie, będzie przynajmniej dzień mniej szkoły i siedzenie przy ognisku.
Czekaj, ciebie nie będzie cały dzień w szkole?
W sensie no, w piątek to się zaczyna, tak? To,
No.
to nie, nie pójdę chyba i do szkoły, i na turniej, tak?
A, czekaj, ty, dobra, ty jesteś z Warszawy, to masz pięć godzin, to masz
On jest spod Warszawy.
pod, w sensie masz pięć godzin drogi do Poznania, ja mam tylko godzi- z Opol, do Opola ja mam tylko godzinę do Opola, więc tam trzeba być tak, myślę, że w moim przy...
A.
No jakbym opuścił trzy ostatnie lekcje, to chyba byłoby git.
Ej, o co chodzi? Czekaj. Ja kiedyś to miałem zrobić, teraz zapomniałem. Ustawienia O B S-a w dziesięć minut. Na YouTube oglądam. Jakiś pajac, kurde.
No tylko dajcie mi znać, kiedy tam będziecie, żebyśmy, wiesz co, żebyśmy, żebym nie musiał was szukać, tylko umówmy się po prostu na polu głównym.
Czemu same piwniczaki nagrywają poradniki do O B S-a na YouTube'a?
Tam. Bo tylko
Jakieś nerdy, kurde.
bo tylko piwni... Bo tylko nerdy mają tyle psychy, żeby robić y, tutoriale do O B S-a.
Ej, to Heinrich w końcu nie dołączy? On mówi, żebyśmy się przenieśli na Discorda i wtedy dołączy.
Dołączy.
Ja nie wiem, co to Discord, poza tym on mi nie działa.
Co to Discord? Co to Discord?
Nie wiem, pierwsze słyszę.
No. W ogóle czekaj. Pokażę ci coś, Przemek.
O, jak nagrywać, streamować gry. Dobra. Kolejny nerd.
Ej, mogę cię zgłosić czy coś?
Mnie, nie zgłaszaj mnie.
Moja męska, gęsta broda.
Czekaj, chyba że ja nie mogę tego zrobić, bo mam odpaloną kamerkę na Mitsa. Nie no, powinienem móc.
Tun, tu, tu, tu.
Ja pierdziulę. Ej.
Co ja pierdziulę?
Dobra, jak mieć kamerę na O B S Studio? Może on mi powie. Okej, czekaj. Yy...
Żebyś to... Czekaj, kiedy mam najbardziej potrzebne połączenie do Suchego Boru?
Mogę to usunąć. Usuń, okej.
Brzeg Dolny. Suchy Bór Opolski.
Chyba muszę na miejscach wyłączyć kamerkę, czekaj. Teraz.
Nie, bo tam bym o dziesiątej, to nie.
O, jest! Dobra, działa.
Działa? Czekaj, zobaczę.
Czekaj, jeszcze nie, bo muszę to ustawić, ale...
Nie wiem, pokazuje mi, że jestem korona i numer jeden na tym streamie. O co chodzi?
Dobra, okej. Przejście. Jest, powinno być. Jestem?
Czekaj. No, jest Artur na koniu i ten e, menu jakieś. E, zacięta gra po prostu. Ciebie nie widać.
No bo ty masz opóźnienie.
O, widać cię, widać. Widać.
No, fascynujące, nie?
No.
Czekaj, ja sobie jeszcze ustawię na tym czacie.
Jestem, Jestem myśliwym, tylko pozwolę, że zabijać.
Kurde, ej.
Nie
A zrobisz, żeby nas było widać?
Mogę tak zrobić.
Dawaj.
To jest to, to jest kurwa to!
Ale to siebie wyłączę w takim razie. Czekaj. Yy...
Ja to muszę wam wysłać. Ja znalazłem gołta. Ja znalazłem gołta, ja znalazłem legendarne polowanie na...
Przechwytywanie
Na komara.
Okay.
Polowanie na komara.
Nie, czekaj. Przechwytywanie okna usuń. Przechwytywanie ekranu. O, i czekaj, teraz przejście. Powinno być. No, widać teraz. Czekaj. Widać was, Filipie?
Czekaj, jeszcze nie. Na razie ciebie widać.
Dalej mnie widać?
O, teraz widać e, twój ekran jakby, ciebie nie widać.
Czekaj.
A widać ciebie na Miksie.
Red Deada mi Red Deada mi skraszowało. Ale jest.
O, co jest? Widać nas.
Dobra, chyba też będę musiał się... Chyba też będę musiał nakłonić rodziców, żeby...
Żeby? Żeby zainstalowali O B S-a?
Żeby mnie- Nie, żeby mnie tego magicznego czwartego, czwartego, piątego września pu- nie puścili do szkoły. Mnie zwolnili.
A, kiedy? A to wtedy jest ten? Wtedy jest ten suchy bór?
No, w piątek to jest.
No, Piątek.
Czwartego września?
Nie wiem, piątek, sobota, niedziela.
Potem, że potem nie kończę
To jest chyba piąty, szósty, siódmy. A co?
Ja mam w pierwszym tygodniu w szkole do zaliczenia W O S.
Ajdź. No w twoim przypadku to jest gorzej, bo jakby ja do Opola mam godzinę i z tego suchego... Ja do Opola mam godzinę. Więc... Więc jak, no... Mam pociąg i byłbym dwunasta pięćdziesiąt trzy, to jest taki, który byłby, myślę, że najbardziej optymalny.
Filip, zasubskrybowałeś mnie?
Tak, żeby była fajna liczba e, subskrybentów.
Jak, jak się nazywasz?
E, Filip.
Lepszy byłby jednak o dziesiątej.
Nie widzę cię.
Nazywam się Filip i mam rybę na profilowym.
Faktycznie dopiero trzeci.
Ile? czternaście torów? Wow. Nieźle. Duże to Opole główne.
Filipie, chcesz zostać moderatorem?
A co to znaczy?
O, wróciliście!
Nie wiem.
Znalazłam was.
E, musisz dużo ogarniać.
Ale chcę. Pewnie. A co, co mam moderatoretorować?
Znalazłam Zasię.
Nie wiem. Ja chyba mogę cię zrobić moderatorem.
Ej, jakby co, ja nie będę długo siedzieć, bo tak jakby mam dziesięć procent plus jest po ciszy nocnej.
Filip.
I dostałam magicznym cudem od...
Weź zacznij krzyczeć.
od... Nie. Dostałam magicznym cudem od pana Wojtka pozwolenie na siedzenie za budynkiem.
Ej, mogę jakieś słowa zablokować? Jakie słowa zablokować? Na czacie.
Zab- Zablokuj...
Eee, Discord.
E...
<laughs>
Dokładnie. Zablokuj słowo Discord i słowo... N due rike fake. Zablokuj słowo Rewal.
I fuck.
Mogę, mogę
Dokładnie.
Ej, ja to używam.
zablokować jeszcze słowo Heinrich.
Ja tego używam.
Jak ja mogę Filipa zrobić tym? Wspier- y... Autor. Y, dodaj jako moderatora.
Helenkę możesz. Jeszcze.
Filip, jesteś moderatorem.
A co to znaczy?
Możesz usuwać wiadomości innych użytkowników.
Wow!
Czekaj.
Masz władzę, jej.
Burger, rurkę.
Teraz musisz ją nauczyć się wykorzystywać.
Czekaj.
Teraz muszę nauczyć się ją nadużywać.
Tak.
Dokładnie.
Ej, Emilia chce dołączyć.
Ej, mnie słychać dobrze?
Ja nie mogę jej pozwolić. W sensie myszkę mi zablokowało na tym, na oknie Red Deada. Komputer mi zaraz wybuchnie.
To, to był zaszczyt ciebie poznać, Przemku.
Czekaj, dobra, dobra. Mogę.
Będziemy za tobą tęsknić.
Dokładnie.
Siema.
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 Witamy.
Jesteś wyciszona.
Ej, na YouTubie jest stream z Czerwona Śmierć Odkupienie dwa.
Tak, z polowania na Bobera.
A później polecam obejrzeć polowanie na komara.
Jakiego komara? Ty jesteś komar.
Na komara.
Hejka.
E, Emilia, jesteś na streamie na YouTubie.
Ahoj.
Kurde, ej, ja nie mogę tego streamować na YouTube'a, bo mój komputer tak <laughs> nie wytrzymuje.
Wow. Przemek, czy ty dzwonisz do mikrofali?
Co?